Rynku kapitałowym ludzi o wysokości 1 kilometra zdarzają się nadzwyczaj często. I o tym warto jest pamiętać. O tak zwanych grubych ogonach, albo jak Taleb mówił o czarnych łabędziach. Jak robiłem ten wykres w 2008 roku na tego rodzaju szkolenie, to tutaj w tym prawym, przepraszam, w prawym rogu maksymalny spadek w ciągu 25 sesji to było 24%. Powyżej tego spadku nigdy nie zdarzyło się, żeby WIG20 w ciągu 25 sesji spadł więcej niż 24%. Tak było do 2008 roku, czyli ktoś, kto by sprzedawał takie opcje, wyszedłby z założenia, że ok, to sprzedam opcję odległe o 27%, no bo właściwie mam 100% szans, że wygram. No problem polega tylko na tym, że w ciągu tego roku WIG26 razy zmienił się powyżej 24%. Także te grube ogony to jest jedno ryzyko, niestety istnieje także drugie ryzyko. Kiedy okaże się, że Państwo mimo tego, że przewidzieliście dobrze, że rynek nie zmieni się aż tak daleko, również polegniecie na rynku. To jest depozyt. Jak Państwo już pewnie wiecie, po pierwszej części, żeby sprzedać opcję, musicie, żeby zagwarantować temu kupującemu, że wy jesteście wypłacalni, ja to tak nazywam w cudzysłowie, musicie wnieść depozyt do krajowego depozytu, czy właściwie do biura maklerskiego, które potem przekazuje krajowemu depozytowi ten depozyt. Ten depozyt jest obliczany w różny tajemniczy sposób, ale głównie jest zależny od poziomu instrumentu bazowego, oczywiście od strajka, czy od opcji, którą sprzedajecie, od wartości czasowej, no i od pozostałych tych parametrów, które już są dużo, dużo mniej istotne. Spójrzmy teraz, co się stało, jaki depozyt musieliśmy wnieść przy sprzedaży tych 100 opcji. To było zaledwie 119, a przepraszam, tylko poziom był troszkę inny, to było 283, czyli sprzedaliśmy 1 września, to było 2600 zł. A więc 2600 zł musieliśmy, żeby otworzyć taką transakcję. No i wyobraźmy sobie, że teraz minął sobie tydzień, mamy 7 września, wymagania depozytowe spadło nam do 985 zł, niewiele, niewiele poniżej 1000 zł.
Indeks cały czas na tym samym poziomie. Ale teraz zaczynają się schody i indeks zaczyna spadać. Przypomnę, że my zarabiamy, o ile indeks nie spadnie do poziomu 1600 punktów. Załóżmy, że spada do poziomu 2000. Nagle nasze wymaganie depozytowe skacze do 12 900. Jeżeli sprzedaliśmy i na rachunku mieliśmy te 2500 zł, no to jesteśmy właściwie już, jak to się ładnie mówi, ugotowani, to znaczy dużo wcześniej niż indeks spadnie do poziomu 2000 roku, zadzwoni do nas broker i powie, że musimy, albo pan dopłaca, pan pani dopłaca, albo musimy zamykać pozycję. Można, oczywiście, ale na to też trzeba mieć depozyt. Pójdźmy dalej. Co się stanie 17 września, a więc na dzień przed wygasaniem. Przez 2 tygodnie utrzymaliśmy tą pozycję, załóżmy, że mieliśmy te 12 tysięcy na rachunku, indeks spadł do poziomu 1700, a więc cały czas jeszcze 100 punktów powyżej naszego strajka. Cały czas mieścimy się jeszcze w tym poziomie, jeszcze nie dotknął nas. Wymagany depozyt to jest 100 tysięcy. Jeżeli takiej kwoty nie mamy albo nie zdecydujemy się właśnie na zabezpieczenie tej opcji kontraktem, no to już nas nie będzie. To znaczy broker zamknie nam pozycję, a jeszcze nie daj Boże, jeśli będzie to gwałtowna sesja, będziemy musieli dopłacić środki do rachunku. Także to są dwa główne ryzyka związane ze sprzedażą opcji. Tak.
Wszystkie depozyty przy tych mniejszych kwotach są z uwzględnieniem premii, które otrzymujemy?
Tak, jasne.
Broker wcześniej nie dzwoni.
Tak, nie, no oczywiście, że dzwoni wcześniej. To tutaj mamy takie sytuacje zero-jedynkowe Państwu przedstawiłem, żeby nie przedłużać. To nie jest tak, że od razu stracimy na tej opcji 100 tysięcy. Nie, proszę się nie bać. Chodzi tylko o to, że... Słucham?
Na ile wystawiamy tę opcję? Na 2 tygodnie? Czy na tydzień?
To na 2 tygodnie, to jest od 1 września do 18 września. No może pan oczywiście wcześniej zamknąć tą opcję, ale ja tylko pokazuję te sytuacje, które mieliśmy z klientami, którzy wystawili opcję i na przykład wyjechali na wakacje, stwierdzając, no przez 2 tygodnie no nie ma szans, żeby się rynek ruszył. Wystarczyło, żeby ten rynek się ruszył trochę, wcale nie bardzo blisko jego poziomu i już ta pozycja po powrocie z wakacji już jej nie ma i na rachunku jest debet, tak?
Jak nie wrócili z wakacji, to po drodze właśnie broker zamknął tą pozycję. A potem ewentualnie, jeśli nie starczyło pieniędzy, prosi o to, żeby klient dopłacił te pieniądze. Także to są dwa rodzaje ryzyka związane ze sprzedażą dalekich opcji. Od razu przestrzegam tych Państwa, którzy wpadli na taki świetny pomysł i chcieliby jutro sprzedawać bardzo dalekie opcje. Oczywiście można to robić, ale trzeba mieć gdzieś z tyłu głowy ten plan awaryjny. Co zrobić? Jeden z moich znajomych mówi, że można się zastanowić nad tak zwaną opcją brazylijską. To, dokładnie, to znaczy sprzedajemy bardzo dużo opcji i potem lecimy od razu do Brazylii, tak? Jeżeli broker się na to zgodzi, bo w polskich biurach maklerskich najczęściej jest ograniczenie, jeśli chodzi o sprzedaż dużej ilości opcji. Opowiedzieliśmy sobie o strategii short call i w jaki sposób, czy kiedy najlepiej jest sprzedawać takie opcje. No pewnie wtedy, kiedy jest wysoka zmienność, tak? Wtedy ta zmienność jest prawdopodobieństwo, że ona może spaść i wtedy nawet jeśli rynek specjalnie się nie ruszy, to wartość tych opcji spadnie i my będziemy je mogli odkupić za mniejsze pieniądze niż sprzedaliśmy. Także wysoka zmienność jest dla nas, że tak powiem, przyjacielem w przypadku sprzedaży opcji. Znów sprzedaż opcji można też wykorzystać jako początek różnego rodzaju strategii mniej lub bardziej skomplikowanych, a więc niekoniecznie musimy odkupować te opcje, możemy je zabezpieczać, jak pan powiedział, kontraktem, ale możemy też je próbować zabezpieczać innymi opcjami, które będziemy potem dokupować albo dosprzedawać, przekształcając. To, co jest ważne, nigdy pod korek, to znaczy nie sprzedawajmy tych opcji maksymalnie dużo jak się da, maksymalnie jak dużo nam pozwoli broker w porównaniu do naszego kapitału, no bo wtedy pozostanie nam tylko rzeczywiście wyjeżdżać do tej Brazylii, jeżeli odpowiednio dużo tych opcji i odpowiedni kapitał duży zgarniemy, odpowiednią premię. Natomiast jeśli nie, no to wtedy nawet niewielkie wahnięcie instrumentu bazowego może spowodować, że nie będzie nas stać na depozyt, no i polegniemy mimo tego, że rynek, co z tego, że będziemy mieli rację, skoro nie będziemy mieli pieniędzy. Dobrze, przejdźmy teraz może do sprawy dotyczącej sprzedaży, a propos właśnie sprzedaży opcji, to temat, który mój kolega z blogu w bossa.pl nazwał opcję cichy zabójca, kto zawinił, czyli opcje walutowe. Ja pokrótce chciałbym przedstawić jedną ze strategii, która była wykorzystywana przy tego rodzaju operacjach i to w jaki sposób całość rozegrała, o co tak naprawdę chodziło.
Tak zwany korytarz, czy jak część banków nazywała, bezkosztowy korytarz. Jaka była sytuacja? Część eksporterów bała się tego, że złotówka będzie dalej spadać. Oni będą tracić na tym, postanowili zabezpieczyć tego rodzaju sytuację. No więc jednym z zabezpieczeń mogła być kupno opcji put, tak jak na tym przykładzie. Załóżmy, że kupiliśmy 100 opcji put po cenie 5,80 za każdą opcję. Dzięki temu byliśmy zabezpieczeni przed spadkiem indeksu czy waluty poniżej poziomu 1900 punktów. Załóżmy, że poziom spadku czy waluty, czy indeksu poniżej był dla nas katastrofalny, w związku z tym ten poziom zdecydowaliśmy się zabezpieczyć. No i bankier wpadł na szatański pomysł, że po co mamy płacić aż 5,8 punkta, czyli 58 zł za 100 opcji, no to będzie odpowiednio, odpowiednio dużo. To będzie wpływało niekorzystnie na nasz bilans czy na rachunek zysków strat. W związku z powyższym może lepiej jest wymyślić jakąś inną strategię, która z jednej strony nas zabezpieczy, ale z drugiej strony nie spowoduje tych ujemnych przepływów. W związku z powyższym pomysł wpadł na sprzedaż, jednoczesne kupno opcji put i sprzedaż opcji call, tylko że ze strajkiem 2400. Jak wyglądał wykres? Czy jak zachowywał się nasz portfel w momencie, gdy zmieniał się indeks? Poniżej 1900 mieliśmy zyski, które miały pokryć te nasze straty z ewentualnej produkcji, czy ze spadku kursu walutowego. Pomiędzy 1900 a 2400 mieliśmy minimalny, minimalny zysk, w tym wypadku 3400. On wynikał po prostu z tego, że sprzedaliśmy opcję za 92 zł, a kupiliśmy za 58. Czyli ta różnica to jest nasz zysk, który został w firmie. No i prawa część wykresu to jest strata, którą ta strategia ewentualnie wygenerowała, ale ta strata jest dopiero powyżej 2400 punktów. Jak Państwo zapewne pamiętacie, Tego rodzaju transakcje były głównie zawierane w momencie tego silnego trendu spadkowego, jeśli chodzi o dolara w stosunku do złotówki, a więc mało kto wpadłby na pomysł, że dolar nagle może wyskoczyć o te 20 czy 30%, w naszym wypadku powyżej 2400 punktów, tym się właściwie nikt nie interesował. Natomiast najfajniejsze było to, szczególnie dla dyrektorów finansowych, że mamy zabezpieczone ewentualne spadki dalsze dolara, a tutaj wpływają nam środki przy tym poziomie, przy tym zakresie tak zwanego korytarza, wpływają nam środki na rachunek, powiększa nam nasz to rachunek zysków i strat. No i prawdopodobnie kilka takich transakcji przynosiło zyski, w związku z powyższym należałoby się zastanowić, dlaczego by nie sprzedać 200 opcji, a nie 100. Wtedy te zyski w tym korytarzu znacząco nam urosną. To już jest 12 600 złotych. Profil właściwie wygląda podobnie, między 1900 a 2400 jest poziom zysku 12 600. No dobrze, znów dwie transakcje udane. Pewnie jakaś premia od zarządu. Jest fajnie, żona przychodzi, to dlaczego nie moglibyśmy wyjechać na Hawaje w tym roku? Sprzedaj 400. Dlaczego mielibyśmy sobie żałować? Przecież to są darmowe pieniądze. Ten zysk znów delikatnie przesuwa się do góry. Proszę zauważyć, że ta linia już się